Dobrze, ludzie o nas pamiętają. Powiem szczerze, że po tych igrzyskach w Paryżu nie miałam nawet chwili odpocząć, bo cały czas gdzieś jestem, cały czas gdzieś coś mnie zapraszają, właśnie pamiętają. I myślę, że to się nie skończy, tylko właśnie dopiero się zaczyna, bo wszyscy wiemy, że zaraz zaczną się podsumowania tego roku. Wszystkie te gale zaczną się odbywać, więc super, że dzisiaj tutaj jestem, że o mnie pamiętali i mogłam dostać takie wyróżnienie. Motywacja zawsze u mnie była. Nie ukrywam, że ten złoty medal w singlu był moim takim marzeniem, odkąd zaczęłam grać tenisa stołowego, więc dosyć długo musiałam na niego poczekać. Ale już tak po pewnym czasie sobie pomyślałam, że na tym jedynym złotym medalu w singlu nie chcę się zatrzymać i wiem, że mam szansę i duże możliwości, żeby wygrać i dwa razy, i nawet trzy razy. I taki jest mój cel. Jeśli chodzi o następne jakby imprezy docelowe, to są Mistrzostwa Europy w przyszłym roku i Mistrzostwa Świata za 2 lata. Jestem już mistrzynią Europy, wygrałam też Igrzyska Paralimpijskie i do tego mojego hat-tricka zostały Mistrzostwa Świata, więc następny bliższy cel to są Mistrzostwa Świata i wygrania ich.